Cześć, dzień dobry. Witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię herb Korczak Michała Wołodyjowskiego. Będzie to powrót do cyklu z herbami bohaterów trylogii Henryka Sienkiewicza. Zapraszam. Michał Wołodyjowski, właściwie Jerzy Michał Wołodyjowski, herbu Korczak. Postać literacka, jeden z głównych bohaterów trylogii Henryka Sienkiewicza. Ze względu na niski wzrost zwany Małym Rycerzem. Pierwowzorem dla sienkiewiczowskiego bohatera był Jerzy Wołodyjowski, kawalerzysta w chorągwi hetmana Jana Sobieskiego, stolnik przemyski, rotmistrz, a od 1669 roku pułkownik. Mistrz Sienkiewicz wykreował swego bohatera na wzór polskiego Sarmaty, cnotliwego, odważnego i gotowego do poświęceń za ojczyznę. Nasz bohater, podobnie jak jego historyczny pierwowzór, pieczętował się herbem Korczak. Korczak to polski herb szlachecki o węgierskim pochodzeniu, noszący zawołanie Korczak lub Psienniki. Alternatywne nazwy herbu Korczak to Sifus, Cipchus, Karpie, Wręby, Trzy Wręby, Wrębowie. Wzmiankowany w najstarszym zachowanym do dziś polskim herbarzu Insignia seu clenodia Regis et Regni Poloniae, spisanym przez historyka Jana Długosza w drugiej połowie XV wieku. Korczak jest jednym z 47 herbów adoptowanych przez bojarów litewskich na mocy Unii Horodelskiej z 1413 roku. Herb występował głównie wśród rodzin osiadłych w ziemi krakowskiej, lubelskiej oraz Rusi. Używany był i jest m.in. przez hrabiów Branickich, Chołoniewskich, Drohojowskich i Komorowskich. Najsławniejsi pieczętujący się herbem Korczak to hetman wielki koronny Franciszek Ksawery Branicki, prymas Polski Adam Ignacy Komorowski, komendant główny Armii Krajowej i naczelny wódz Polskich Sił Zbrojnych generał dywizji Tadeusz Bór-Komorowski oraz prezydent Rzeczypospolitej w latach 2010-2015 Bronisław Komorowski. Blazonowanie, czyli heraldyczny opis herbu Korczak, przedstawia się następująco. W polu czerwonym trzy wręby srebrne w słup, zwężające się w dół. W klejnocie pół szczenięcia wyżła srebrnego w naczyniu złotym. Labry herbowe czerwone, podbite srebrem. Te trzy charakterystyczne wręby w jego tarczy oznaczają węgierskie rzeki Dunaj, Sawę, Cisę i opcjonalnie Drawę. Nazwa Korczak wywodzi się od staropolskiego korczak lub korczak, co oznacza kubek.
bądź kielich z drewna i najpewniej pochodzi od znajdującej się w herbie czary. Wedle słownika etymologicznego języka polskiego autorstwa Aleksandra Brücknera słowo korczak zostało przyjęte przez Słowian już pod koniec ery prasłowiańskiej. Łacińskie nazwy herbu Sifus lub Cyphus bądź też Scyphus również oznaczają kielich. Słowo Scyphus zostało zapożyczone przez Rzymian od Greków, w których języku oznaczało naczynie do picia o dwóch uchach i pochodzi od dawniejszego określenia scyphos. Najwcześniejsze wzmianki o herbie donoszą, że pierwsi Korczakowie nosili w herbie jedynie kielich. Było tak do czasów legendarnego Zoarda, który wziął sobie za znak rzeki, nad którymi raził swych wrogów, oraz psi łeb upamiętniający głowę ściętego przezeń tyrana. Od tego rycerza mieli pochodzić polscy Korczakowie, włoscy Karafowie i Donatowie, czescy Slawatowie oraz Karwatowie. Na zakończenie warto dopowiedzieć, że wygląd herbu przez wieki ewoluował. Korczak należy do herbów z największą liczbą odmian i emanacji. Korczak odnajdziemy również w wielu herbach terytorialnych, m.in. w herbie Szczebrzeszyna, herbie Biłgoraja, herbie Pruchnika oraz herbie powiatu suskiego. To tyle, szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do playlisty z herbami bohaterów trylogii mistrza Henryka Sienkiewicza. Przypomnę, że znajdziecie tam Państwo już 5 odcinków. Cykl rozpocząłem od herbu Jastrzębiec, którym pieczętował się główny bohater Ogniem i Mieczem, czyli Jan Skrzetuski, ale na kanale są już odcinki o herbie Wczele, czyli herbie Onufrego Zagłoby. Znajdziecie Państwo również herb Andrzeja Kmicica, herb Longinusa Podbipięty, a w jednym z ostatnich odcinków omówiłem herb księcia Jeremiego Wiśniowieckiego. To tyle, serdecznie zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Herby, Flagi, Logotypy.